Najciekawszy odcinek Czarnej Hańczy rozpoczynamy w miejscowości Dworczysko, tuż za mostem. Płyniemy poprzez Jałowy Róg do miejscowości Rygol. Czeka nas około dwunastokilometrowy odcinek do przepłynięcia dość szybkim prądem, który w zasadzie ułatwia płynięcie kajakiem. Po brzegach liczne skarpy, sporo miejsc dogodnych do kąpieli. Dno w większości piaszczyste, rzeka dość głęboka i to czasami od razu przy samych brzegach. W niektórych miejscach silnie meandruje. Drzewa typowe dla Puszczy Augustowskiej, często mieszane, liściaste i iglaste.